Halo, warsztat Złotej Rączki. Ty psujesz?
My reperujemy!
Mówi Maniek.
Ola, Maniek.
Ola, pani burmistrz. Właśnie skończyliśmy naprawiać głośnik na dzisiejszą uroczystość.
To świetnie, gracias. Ale niestety mamy tu jeszcze większy problem. Woda przecieka i zalała cały hol. Myślisz, że uda ci się naprawić przeciek?
Wydaje mi się, że razem z narzędziami jakoś sobie poradzimy. Zaraz przyjedziemy. No, amigos, słyszeliście, co mówiła. Mamy ważne zadanie. Naprawmy ten przeciek. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve.
Hop do skrzynki, do góry nos. Hop do skrzynki, si vamonos. Hop do skrzynki.
To ważne, bo...
Narzędzie pracować ma. Mój rapido.
Buenas tardes, panie Pożyczka.
O, dobry wieczór, Maniek i narzędzia.
A po co te wielkie cyfry, panie Pożyczka?
Zawieszam je, żeby uczcić 100. rocznicę założenia naszego miasta.
Panie Pożyczka, nie wiem, czy to drugie zero wystarczająco mocno się trzyma. Przymocować je?
Haha, nie, dzięki, Maniek. Dobrze znam się na zawieszaniu takich rzeczy. Nic nie ruszy tych moich cyfr. Aha.
A może jednak pomożemy panu z tym zerem?
O nie, sam je znowu zawieszę.
No, to życzę powodzenia.
Ach.
Patrzcie, ile tu wody!
Buenos dias, Maniek. Cześć, narzędzia. Dziękuję, że przyszliście tak szybko.
Bo chcemy pomóc, pani burmistrz.
Jak pewnie widzisz, jeszcze chwila, a będziemy tutaj mieć basen. Mam nadzieję, że szybko naprawisz przeciek, bo właśnie tutaj chciałam urządzić obchody 100. rocznicy założenia miasta.
Postaramy się.